Witam wszystkich. Witam wszystkich. Luis. Luis? Fajnie głową kręci. <laughs> A te znowu borówki gryzą. I borówki jedzą, no. Kwiaty. Uciekać tam. Wiecie co dzisiaj? Zagonię te kurki młode. To szkódniki takie wejdą wszędzie. Zaraz wam powiem. No zobacz. Widzicie, jaki real życia na wiosce. Nie jakaś ściema, układanie, aranżowanie, co się będzie mówić i tak dalej. Powiem wam, siedziałem sobie tutaj chwilkę i podzielę się z wami pewną, że tak powiem, zagwozdką. Ze 2-3 miesiące temu <laughs> ze 2-3 miesiące temu przyszła informacja do mnie na temat, no zadałem sobie tak pytanie odnośnie Grzegorza Brauna. I powiem wam, tak w skrócie bezpośrednio powiem, przyszło mi coś takiego, że Grzegorz Braun będzie w drugiej turze, ale nie zostanie prezydentem. O tak o. I nie dlatego, że nie wygra tej drugiej tury, tylko coś się wydarzy, że nie będzie prezydentem. Tak to tylko powiem. Może to trochę takie nie do końca racjonalne, ale powiem wam, do czego zmierzam, że ja 2-3 miesiące temu tutaj podzieliłem się z Jadzią tym, co do was teraz mówię. <laughs> No chodźcie, chodźcie. No chodź tu, chodź. Podzieliłem się tym z Jadzią. Zobaczcie, jak to rozprasza, no. <laughs> Ta piękno, ta przyroda. Podzieliłem się z Jadzią tą informacją, ale po prostu uważałem to za tak <laughs> nieracjonalne, tak niestworzone rzeczy, że nawet się z wami po prostu nie chciałem wam mówić o tym, podzielić, bo to gdzie to człowiek na głupka wyjdzie i bez sensu będzie. Ech, używam takich słów specjalnie, bo się z tego śmieję, z sarkazmem. A teraz jak po prostu posłuchałem w radiu Wczoraj czy dzisiaj, o tych wyczynach Brauna, no to tak stwierdziłem, że może i ma faktycznie szansę, że te, nawet nie wiem, czy mu rosną sondaże, czy nie rosną, jak to teraz wygląda, w ogóle nie interesuje mnie to. I żeby nie było, ja nie będę głosował w ogóle, nie idę na głosowanie i nie namawiam nikogo na żadne głosowania, na kogoś tam i tak dalej. Ja tylko mówię to, co z ciekawości, bo dla mnie to była też kontrowersyjna, że tak powiem, postać pana Grzegorza i no było to kontrowersyjne, to co on mówił i tak dalej. Dla mnie dziwne było, że w ogóle ci rządzący, że tak powiem, światem pozwalają, żeby taki człowiek wystartował w wyborach, tak radykalne miał zdanie o tych rzeczach państwowych, że tak powiem, polityce i tak dalej. Nie powiem, czy to popieram, czy nie popieram, różne takie to zostawcie sobie i to, co powiedziałem, na wybory nie idę. I nie dlatego, żeby was zniechęcić, to mówię, tylko po prostu jest jak jest. A nawet jakby mi przyszło pójść na wybory, to nie powiem, na kogo będę głosował. <laughs> Dziwnie to teraz zabrzmiało, ale... Bo patrzę na kurki, kurki mi tam w ogrodzie. Powiem wam, że sporo rzeczy nam pomarzło. Tak jak to bywa w rolnictwie. Znaczy my nie jesteśmy takimi typowymi rolnikami, ale te moje mini kiwi pomarzło, chociaż tam są takie pędy młode, że będzie na pewno rosło, ale powiem, takie po 20 centymetrów pędy pomarzły. Oj. Tutaj borówka koło domu, tutaj są dwie boróweczki. Też nie wiem do końca, czy będzie coś z tych owoców, bo były, kwitły i się okazało, że przyszedł mrozek dosyć spory ze 2 dni temu. Dzisiaj niby ma być mrozek, także a powiem wam, nie to, że ja się tym przejmuję, bo uważam to, co da rady, to, co będzie rosło, to ma rosnąć, a nie będę nic tam osłaniał, nie będę nic tam zabezpieczał. Dla mnie życie jest życiem. Jeśli daje rady, to ma tu być, jeśli nie daje, wiadomo, o co chodzi. To tak jak my. Jesteśmy tu kilka lat, dajemy radę i jest piękniutko. Nie będę tego rozwijał. W życiu nie chcę wracać do poprzedniego życia. Te same słowa używam, ale niestety <laughs> my tu się spełniamy.
Trzeba się napracować, nawet czasami bardzo ciężko. Czasami jest tak, że leżymy kilka dni, bo mamy na to chęć, albo jest zimno, jest niepogoda, czy nie wiem, cokolwiek. A czasami po prostu się pracuje tydzień, dwa, po kilkanaście godzin dziennie. <laughs> Skrzydełka to mają rewelacyjne te gąski. Takie jak kciuki, malutkie. Skrzydła to na samym końcu chyba im rosną. Mają już nieraz po 3 kilo i skrzydełka jak mały paluszek. Także ogólnie jest piękniuto posiedzieć co wieczór w takich warunkach pracy i nie muszę zawijać w sreberka. Spełniam się tutaj, spełniamy się. Jesteśmy samodzielni. W ogóle jakoś chyba tak powiem wam, że moim mottem życiowym to chyba jest, może bzdury będę tu gadał teraz, ale powiem wam wprost. Moim takim mottem życiowym jest, żeby sobie radzić. Że być takim samodzielnym. Lubię, jak po prostu życie zależy od... To życie, które prowadzę, zależy ode mnie. A nie, że ktoś mi narzuca, ktoś mi mówi, że coś ja tam mam sobie wstrzykiwać w rękę, czy nie wiem, że są jakieś takie przepisy. Ja ogólnie jestem buntownikiem, także nie lubię, jak mi ktoś coś narzuca. <laughs> Jak to fajnie. No i jeszcze się skasztanił, że tak brzydko powiem. Na trawkę. Ja tu o, na bosaka, on mi się tutaj kasztani. No. <laughs> To jak ja będę chodził na bosaka? Śmieję się, wiecie, tak. <laughs> Jestem po prostu szczęśliwy. Patrzę na to wszystko, powiem wam, piękny zachód słońca. Tutaj te drzewka. Tam posadziliśmy, powiem wam, 50, już nie będę szedł, pokazywał, 50 świerków, tak co 2 metry mniej więcej jeden, na całej długości. Żeby mieć w zimie też taką zasłonę tutaj od pól, bo tam dalej się budują domki wczasowicze. I żeby mieć taką, nawet w zimie, żeby mieć tą osłonę taką zieloną, iglastą. No bo jedynie iglaki mają zielone w zimie, także Ale patrzę, przytacznik omijają tutaj gąski, tylko biorą trawkę. Nawet przyglądam się tutaj. A jeszcze babkę. Babkę lancetowatą jeszcze jedzą, ale tu przytacznik taki malutki, zobaczcie. Nie wiem, czy będzie widać. I unikają, widziałem centralnie, tylko wybierają trawkę między nimi. Dobrze. Coraz bardziej chłodno się robi dzisiaj, naprawdę chłodek taki. Rano będzie przymrozek, na pewno znowu nam pomrozi. Ziemniaki nam pomroziło, to co z wierzchu na wierzch wyrosło, te pędy zielone. Ale zaraz to wszystko odbije na nowo. No zobaczcie, już zwierzątka się tutaj kierują do kurnika, także ja zakańczam tutaj rozmowę z wami, albo monolog. <laughs> Także pozdrawiam, do następnego razu.